Jakie laseczki to są na Tinderze, wow. O, na czym tam patrzysz, że tak łałujesz i w ogóle... Co? No niczym, kochanie, no. Spokojnie, nic mi nie jest. Okej, jak sobie to chcesz. Dziewczyny, chodźcie. Matko Boże, co? Nie siedź tyle w tym pokoju. Mam zadanie domowe. Kochanie, zaraz do szkoły idziesz, pójdziesz. Mamo, nie, są ferie, tylko świetlica jest otwarta. No właśnie. <clears throat> Nie, robię zadanie. Ona nie rozumie tego. Ale masz fajny długopis. Jezu, wyjdź stąd, bachorze.
Ćwiczyć, a nie leżeć. Co tam masz?
Nic. Ja skończyłam. Okej. Uff, mam dosyć. Uff, mam dosyć życia. Co zmieniło się? Są oczy przez że Mamo, ten komputer mi ciągle spada za biurko, ale co się dzieje? Zobacz, tutaj jest tak daleko, nie da go się w ogóle przesunąć. Wygląda, jakby był na ścianie przywieszony. No ale nie jest. Ale tak wygląda. Kochanie, ale nie ma wyglądu, tylko to ma być. A ja nie chcę tak. No tak też tak. No dobrze, no to. No to tak o. Mhm. Okej, niech ci będzie. Przesunę już tak krzesło. Ja idę się malować, bo zaraz wychodzę na randkę. Nagrałabym Girl with Me, ale nie mam pojęcia, gdzie jest mój telefon. Ładował się tutaj. Gdzie zniknął? A to dziwne. Nigdy nie znikał. Dobra, poszukam ten telefon w Avatar World. Przyznam, że na koniec.
Znalazłam. Ładował się. Dobra, robię gift with me. Witajcie, moi kochani, dzisiaj robimy gift with me do szkoły. Znaczy, Boże, na randkę. Już tak do tej budy długo się chodzi. Się mówi samemu o tej szkole. Dobra. Czeszemy włoski, zrobiliśmy takie koczki i popijamy piwcie, najlepszym na świecie. Bez niego nie wytrzymam, przysięgam. Teraz wyciągamy moją paletkę z kosmetykami. Kosmetyki. Ojej, coś nie mogę ich wyciągnąć, chyba się zatkało. Oj! Nie mogę ich nie... Okej, robimy sobie skincare, a wiecie, później makijaż się nałoży na już twarz wyczyszczoną, więc skincare i tak dalej. Okej, tutaj wyciągam sobie rzeczy, które potrzebuję. W sumie chyba nawet wszystko. Czekajcie, bo ja mam taką świeczkę piękną, przepiękną, przecudowną, a ona mi ciągle przeszkadza. Nie mam miejsca na nią. Muszę ją komuś oddać i chyba to będą po prostu rodzice dla bezpieczeństwa domu. Okej, mogę dalej oglądać laski. Co, kochanie, robi? Mama, pomaluj ze mną. Okej. Okay. Dobrze, najpierw nakładamy taki tonik z Bare Beauty na twarz. Teraz smarowujemy. Teraz czesamy włosy. Okej, fryzura gotowa. Teraz taki krem na twarz. Cyk, cyk, cyk. To jest taki jakby to ala podkład, ale to nie podkład. Jeszcze trochę kremiku. Gotowe. Teraz możemy włożyć te rzeczy. Jeszcze trochę tego tonika. I gotowe, popijamy. I możemy dalej robić make-up. Rozkładamy sobie kosmetykę. I ja chcę takie różowe usta, więc I'm sorry. I'm sorry, ale się zmieniam w Barbie, no nie. Ja mam taki różowy pokój, nie wiem nawet czemu, a nienawidzę różu, ale on jest taki piękny, no. Dobra, malujemy twarz. Za wysokie jest to dla mnie krzesło, ale trudne. Muszę chyba jakoś pokazywać wam. Dobra, zrobiłam makijaż teraz właśnie ustkę.
Teraz trochę mniejszy pędzelek potrzebujemy. Dobra, weźmy tą mniejszą. O, ten o. I bierzemy paletkę i malujemy oczy. Gotowe. Teraz ta szminka jednak. Ach, pięknie. No i co? Voila! Chyba. Albo coś jeszcze dodamy. Zobaczymy. Dobra, możemy już to schować, to schować. I jeszcze trochę włosy tutaj zakręcę. Dobra, popimy. I teraz outfit. Najgorsze, bo ja nie mam tyle ciał pięknych. Ostatnio uszyłam sobie coś takiego, ale nie chce mi się do tego zakładać butów, więc chyba taki o wezmę. Ale też mam taką sukienkę, bo to w sumie będzie randka. Jeszcze mam taką. No jest trochę zimno na dworze na taką sukienkę, więc chyba właśnie wezmę to. Dobra, bierzemy picie i lecimy. Ach, chyba bym zapomniała o perfumach. Dziewczyny, najważniejsze, żebyście też pachniały, bo w końcu to chyba jest najważniejsze. Mój chłopak kocha te perfumy. Dobrze, jesteśmy gotowe. Tylko jesteśmy trochę za szybko zrobione, więc sobie poszydełkujemy. W końcu robimy live'a, więc możemy zrobić dużo rzeczy i nikt nam nie broni. Dobra, tutaj też mam kotę. Mnie doskonale widać. I dobra, co szydełkować? Co szydełkujesz? Nie wiem, taki kocyk będę szydełkować. Dobra, ogólnie jestem trochę spóźniona jednak. Wiecie, to jednak jestem spóźniona, a nie chcę się spóźnić na randkę, bo randki są bardzo ważne. Mamo, ja idę. Dobrze, kochanie, idź na tą randkę. No, pa. Dobra, kochanie, ja już nie mam czasu malować kredeczkami twoimi, przykro mi. No mamo. Kochanie, jest mi bardzo przykro, ale nie. No dobra. Gdyby siostra nie chodziła na te głupie randki, to by ze mną pomalowała. No widzisz.
Daj do pieca te kartki. Nie mamo, ja się boję. Dobra, zostawiam na stole, a później je wyrzucę. Ja się idę bawić. A co ja tutaj mam? Dobra, to zasłonię, bo w sumie nie ma po co. I też się sama w sumie pomaluję. W końcu jestem kobietą tylko i też wychodzę. Dobra, powyrzucałam te wanny i trochę sobie kosmetyków kupiłam. Nie wiem, czy mogę, bo mój mąż może mnie za to zabić, ale trudno. Nie chcę być kobietą ładną, zadbaną i tyle. A to, jak on ma zamiar o mnie dbać, to już mnie nie interesuje. Ja o siebie mam zamiar dbać. No i proszę, gotowe. Mam własną toaletkę. Okej, mamy gotowe. Jest to przecudownie. Jak ja się cieszę, że mam wreszcie własny kącik. Tylko tego się mi tu brakuje. Coś do mycia rąk. Razem z toaletą. Bo też trochę, no, ciężko. Jest bez lusterek i bez toalety. Wiecie, ale to pięknie wygląda. Teraz już mi nie jest pusto ani nic. Teraz jest tu przecudownie. Och, jak ja uwielbiam. No i teraz mamy swoją toaletkę. Och, jak jakie słodziutkie. Szkoda, że moja żonka taka nie jest. Dobra. Nie wiem, co bym mogła teraz zrobić. O, tą świeczkę tu położę. Ciekawe, co mój mąż tam ogląda. A w sumie mnie to nie interesuje. Niech ogląda sobie, co tam chce. Pewnie nie ogląda nic innego poza TikTokiem i autami, bo tylko to lubi oglądać. Ale trochę się zastanawiam, co on może tam faktycznie robić. Nie wiem.
Dobra. Zaraz zajrzymy po kryjomu. I zobaczę, co tam kitra przede mną. Ale najpierw skorzystam z toalety. Nie wierzę, znalazłam to, co mi mama zabrała 2 lata temu. To są slajmy. <laughs> Sprankuję Maję i wleję takie coś na dywan. O, powstał jeden. Teraz czas na drugi. O, różowy to idealny do jej pokoju będzie. Tyle. Trzeci. Mam 3 slajmy. Ale to pudełko jest fajne. Zostawię je sobie tutaj. Pasuje. Albo później je zabiorę w końcu. Skapnę się, że po slajmie jest to w sumie. Nie no, ale ja jestem. Ups! Na dywan mi się wylało. <laughs> Oczywiście to wszystkie opakowanka chowam do środka tu. Dobra, idę jej jeszcze zrobić na fotel, jej ukochany fotelik. O, jak mi przykro. Upadł jej na jej fotel mi slime. A, na łóżko. Bo mi nie chciała, żebym miał takie same. Więc muszę mieć w powietrzu. Więc w sumie trochę lepsze, ale... I to takie fajne z bandanką. Altanką. O Jezu, jak się rozlał. <laughs> Dobra, to chowam oczywiście za maskotki i gotowe. Mamusia, idę do przedszkola. Dobrze, tato cię zawiezie. Okej, tato, chodź. Idę. Och, zostawił telefon, biedna. <gasps> Co to jest? Jak on tak może? Blokuję mu tą stronę. Zablokowałam mu to. <laughs> Trudno. Będę wolą kobietą. Idę zobaczyć do Mai. O! O mój Boże, Maja! Czy ty się znowu bawiłaś jakimś slime'em? Nie no, ja już szaleję, no. <laughs> Jak tak bachor może nie zadbać o pokój? Muszę jechać na dół windą po te płyny, chemikalia i tak dalej. Znalazłam chemikalia. O, znowu w to depłam. Dobra, tam. I wycieram. O Boże, będzie ciężko. Dobra, wyczyszczone. Przecież jak Maja się dowie, że jej tak pokój zabrudziła i jeszcze ten fotel jej ukochany, to przecież ona ją zabije. Ona zabije tą Nelę. Przecież ja wiem dokładnie, że to ona. Udało mi się wszystko posprzątać. Mam dosyć. Dobra, jeszcze trochę to przeczyszczę, żeby się nie kleił, nie było plam. I dywan też. I łóżko. Dobra, gotowe. Masakra. Ale ona musi być paskudnie wredna. Okej, jestem już na dole, ale szczerze mówiąc zrobię jakiś obiad, bo jestem strasznie głodna. A już jak oni wrócą ze szkół, tych wszystkich i w ogóle, to się nie jestem głodna. Z tej szkoły to takie małe porcje tylko obiadu. Te ciuchy tutaj stoją już od tygodnia. Ach, jak ona tak pięknie szyje, ale to trzeba wyprać. To nie jest tak jak ten. Okej, trochę tego Domestosa. Bo te tkanie są z Chińczyka ogólnie, ale to no już trudno w to. Dobra, 3, 3. Start na godzinę. No i super. Gotowe. Dobra, te pranie się robi. Teraz nie wiem, trzeba to obiad.
Zobacz, jak tu macie. Popatrz.
Nie.
Ja tu myłam już dzisiaj. O Boże, dobra, to trzeba miotłą.
Kto tu siedzi?
Wiem, no, miotłą trzeba.
Dobra, idę robić ten obiad. Tylko pytanie, mamy coś? Nie mamy.
Co to jest do cholery jasnej? A, skrytka jakaś. Dobra, usmażę mi jajko na obiad. Przecież nic mi nie będzie. Zjedzą trochę. Też trochę białka. No. <clears throat> Trzy jajka. Raz. Jeszcze dla mnie jedno. A to trzeba wyrzucić, ale nie wiem, gdzie ja dam ten śmietnik. No niedługo trzeba wyjść. Śmieci wyrzucić. Tutaj jest to jedno jajko, to będę mieć po dwa niektóre bachory. Mąż też będzie miał dwa. Nie, ja będę miała po jednym jaju. To bardzo się smaży, to jeszcze zanim się usmaży, to długo, długo, długo. Oni lubią płynne, to się długo trochę. Dobra, idę po to. I to talerze nakładać. Dobra, mężowi na talerz, dziewczynom do misek. Mąż ma dwa jaja. Dobra, to jest dla dziewczynek. Jedna ma po dwa jajka, ale coś mi nie wchodzą. Coś razem one nie chcą wejść. O Jezus, mam dosyć tego dnia. Czemu te dzieciaki mnie tak męczą? Proszę, jedno jajeczko koło drugiego. Dobra, dla niej, dla niego, dla niej, dla niego, dla niego, dla niej. Nie. Dla mnie. Dobra, patelnia umyta, czas tylko trzeba na nich czekać. Mąż tu je, ta je tutaj. Młodsze je w tym małym. Starsze je na środku. No i trudno. Ja sobie oglądam telewizję, taką chillerkę, zrobię sobie drzemkę. Ale ty jesteś cute, no wiem.
Chodź. O, chodź. Obiad mamy. Siadaj. Pyszne. Pyszne. A jeszcze ona pójdzie zjeść. Zrobię obiad. Cześć, tato. Cześć, zjedz obiad i ten. I się nie ucz. Tak, tak, idę się uczyć zaraz, poważnie. Możesz mi nie chodzić do pokoju, ogólnie będę się ciężko uczyć, mam bardzo trudną maturę niedługo. Pewnie. Nie wchodź tam. Dobra. Tato śpi, mama. Och, mama śpi też lepiej. Ja chcę do niej się położyć. No to fajnie. Położyli się wszyscy koło siebie. No. Ja mam chociaż chillerek. Chodź tam, no chodź. Co, idziemy? Nie wiem. Dobra, co robimy? No na pewno nie to, o czym myślisz. I tu są moje pokoje. Chodzi pokój jeden duży, podzielony na dwa. Może jaśniej? Wow, zazdroszczę ci takiego dużego pokoju. No widzisz. No, ty to masz normalnie piękny pokój. I łóżko na jedną osobę. No widzisz, nie mieścimy się tam. Kiedy mogę u ciebie spać? Nie wiem. Nie wiem. A moja mama się nie chce z tym pogodzić, że jesteś moim chłopakiem. Dlatego mogę przychodzić tylko, gdy ona śpi? Tak. No dobrze, że ona chociaż live prowadzi, to chociaż wiesz, kiedy idzie spać. Mhm. No to się nie widzi na tym live'ie. Dzięki Bogu. No. Nie wiem, może pogramy? To. W Robloxa. Ale na czym ty chcesz grać? No, mam swojego tableta przy sobie. Okej, no to wyciągaj go. No dobra, mam mojego tableta. Okej. Okay.
A na czym ty grasz? Na kompie. Wow. <laughs> Zapomniałam, muszę ci dać krzesło. Wezmę takie drugie gamingowe. Siadaj. Gramy? Tak. A co pijesz? Energetyk. A mama ci pozwala? Pewnie. Znaczy no, ona nie wie. Głupia. Mhm. No nie widzisz, że ty energetyka pijesz? Serio? No nie widzi, no nie widzi. Nie mam ci co zeszyt dać. Mam taki bajzel na tym biurku. No, trochę masz tutaj bajzel. Ja nie wiem, gdzie schować ten segregator. Gdzie go dać w ogóle? Jego taką. No, w sumie lepsze to niż nic. Dobra, gramy. Ciu, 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 ciu. Ej, połóż się do łóżka na Brookhaven. Dobra, położyłam się. Teraz ja wezmę taką animację pełzania. A po co? Patrz, co robimy. Fuj. Przyłączyłam. Nie gram już z tobą. No co, ty czemu? Przecież żartowałam. To jest obrzydliwe. Przestań, o co ci chodzi? No, chciałbym zrobić. No to znajdź sobie inną dziewczynę do tego, bo ja nie chcę. Ue. Nie wiem, żartowałam, to było głupie. Nie, nie, nie pokazuj mi takich rzeczy. Ja mam do tego takie obrzydzenie. Dobra, gramy dalej. Dobra, słuchaj, mama prowadzi live'a, że już wstała. Powoli wstaję, trzeba już się schować. No to ja lecę, pa, pa, wychodź przez okno, dobra. Och, na krzesło muszę znowu schować. Tam. Dobra. <laughs> Potem, że robię gram sobie sama. Tak, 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 tak. O, cześć kochanie. Cześć mamo. I co jesz? Ale guma. Skąd kupiłem sobie? Tak. I to takie. Znalazłam 5 zł w plecaku. O, widzisz? A w to grasz? A, w takie tam głupie, nudzi mi się.
Czy tu jakiegoś chłopaka jakby był? Mamo, ty się ogarnij lepiej z tym nosem. A niektóre perfumy męskie, może taty, a taty nie ma takich perfum. No widzisz, różnie bywa. Kochanie, jeśli masz chłopaka, to mu powiedz. Mamo, zwariowałeś, nienawidzę chłopów. Widziałam, gadałaś z jednym ostatnio. A to nie znaczy, że go kocham? W sumie trochę tak. No widzisz. Mamo, mam pytanie. Co? Kiedy mogę mieć chłopaka, w którym mogę się zakochać? Już od dzisiaj. Muszę ci coś powiedzieć. Ja mam chłopaka. O mój Boże, okłamałaś mnie. Tak. Kochanie, chodź tu. Dzień dobry. <laughs> Wiedziałam. Dzień dobry. Dobra, ja lecę do domu, bo się obawiam trochę. Pa! Kochanie, czemu taki wieśniak? Mamo, daj sobie luz. No dobra. I na tym będzie historia. Pa!